Witajcie w dzisiejszym odcinku recenzja gry Prezencik. Zapraszam do oglądania. Witam Was bardzo serdecznie, Kaczmar z tej strony Geek Factor TV. Dzisiaj dla Was recenzja gry Prezencik. Jest to gra karciana, którą dostałem do zrecenzowania od wydawnictwa G3, za co bardzo dziękuję. Gra jest autorstwa pana Thorstena Gimmlera. Nie znam, nie jestem w stanie się odnieść do twórczości. Gra przewidziana na 15-20 minut, absolutnie słusznie, 8+. No, trochę będzie trzeba pomóc dziecku z liczeniem liczb ujemnych, no więc tutaj no, trzeba to mieć na uwadze. Liczba graczy od 3 do 7. Słuchajcie, tradycyjnie jest to filmik, całość jest podzielona na dwa filmy albo nie. Słuchajcie, zasady tej gry są tak proste, że omówię je wam dla was w tej sekundzie. Idziemy do stołu, szybko, proszę was bardzo. Tutaj nie ma co za dużo dyskutować. Proszę bardzo, jesteśmy przy stole. O co tutaj chodzi? Co mamy w pudełku? Mamy oczywiście karty z różnymi wartościami, napisane w ten sposób, żeby każdy z graczy, niezależnie od tego, w jakim miejscu przy stole albo przy jakimś stoliku czy czymś dowolnie usiądzie. Bardziej się przyda stół, ponieważ w grze będzie chodziło o to, że będziemy wykładać karty przed nami, więc jak jest więcej osób, no to trochę miejsca jest potrzebne, ale może przecież być równie dobrze podłoga. Oprócz tego mamy żetony. Od czego się gra zaczyna? Przede wszystkim zaczyna się od tego, że karty tasujemy, wytasowujemy z nich pierwsze, po prostu dowolne 9 kart, oddajemy z powrotem do pudełka. Natomiast teraz ile żetonów każdy z graczy dostanie, to właśnie zależy od tego, ile graczy mamy. Jak już każdy dostanie odpowiednią ilość żetonów, pozostałe żetony odkładamy do pudełka, również nie biorą udziału w grze. Te karty są potasowane i tworzą taki stosik na środku stołu. Albo powierzchni do grania, jak już powiedziałem. No i teraz o co chodzi? Na czym będzie polegało? Pierwszy gracz, ustalamy losowo, kto jest pierwszym graczem. No i teraz pierwszy gracz odsłania pierwszą kartę. Tutaj widzimy, wyszło nam 26. No i teraz gracz ma do wyboru. Albo bierze tą kartę i ustawia ją przed sobą, albo nie bierze jej i kładzie na niej albo obok niej jeden znacznik. Pozostali gracze nigdy nie będziemy nie wiedzieli, ile mamy znaczników w ręce, ponieważ znaczniki trzymamy zawsze w ręce zamkniętej.
I co? No i, że tak powiem, jeżeli kładziemy znacznik, przechodzimy do kolejnego gracza, no i teraz kolejny gracz znowu będzie miał do wyboru. Albo bierze tą kartę i wszystkie znaczniki, które się przy niej znajdą, albo kładzie swój znacznik i gra idzie dalej. No i tak dalej. Każdy gracz następny będzie miał do wyboru. Albo bierze kartę ze wszystkimi znacznikami, które akurat przy tej karcie będą w ten sposób, albo dokłada swój znacznik, idzie dalej kolejka. No i teraz o co chodzi? Każdy gracz, jak weźmie kartę znacznik z tymi żetonami, no to żetony oczywiście bierze sobie do ręki i trzyma je zaciśnięte tak, żeby inni gracze nie widzieli, a kartę zagrywa tak przed sobą. No i teraz wiadomo, jeżeli taką decyzję podejmie, że bierze te karty i bierze te karty i bierze te żetony, no to te karty, następny gracz z tego stosu odkrywa kolejną kartę, no i tak gra się toczy w kółko, dopóki się nie wyczerpie ten stos, wówczas gra się kończy. I to jest tak naprawdę wszystko. Gra się kończy i co teraz? No i teraz uwaga, tutaj wchodzi ta właśnie jakby oryginalność tej gry. Mianowicie punkty, które widzimy na tej karcie, na tych kartach, to nie są punkty dodatnie, które sobie sumujemy na sam koniec, tylko to są punkty ujemne. No i wiadomo, na koniec gry będziemy mieli tam powiedzmy ileś, no przesadziłem, no załóżmy, no nie wiem, no jakoś, no może nie, mniej więcej o tyle jakoś kart. No i teraz liczymy punkty ujemne. Wszystkie do siebie te ujemne punkty dodajemy, czyli mamy minus 26, minus 30, minus 40, minus 63, minus 79. No na przykład. No. I w ten sposób wygląda. Teraz tak, każdy żeton to jest jeden dodatkowy punkt. Czyli tak jak tutaj miałem 79, to mam minus 78, minus 77, minus 76, 5, 4, 3, 2, minus 71. Zobaczycie, zwróćcie uwagę, że zlekceważyłem tą kartę na tym przykładzie i już wam mówię dlaczego. Ponieważ owszem, każda karta to są punkty ujemne. I na koniec gry odejmujemy sobie wszystkie razem karty, wszystkie razem punkty ze wszystkich kart, które mamy wyłożone. Ale jeżeli tak się zdarzy, że uda nam ułożyć się ciąg liczb, czyli tak jak na przykład tutaj mamy 10 i 11. Może oczywiście ten ciąg być dłuższy. Tutaj akurat dałem taki przykład, bo akurat tak mi, że tak powiem, fartownie z ręki się wybrało. Ale ten ciąg może być, prawda, dłuższy. Ten ciąg może być dwukarciany, czyli 10, 11, może być 4, jak widzimy 10, 13. I co jest ważne? Ważne jest to, że jeżeli na koniec rozgrywki będziemy mieli takie ciągi, to tutaj już nie liczymy sobie, nie odejmujemy sobie punktów za każdą z tych kart, tylko za najmniejszą w ciągu. Instrukcja podpowiada, moim skromnym zdaniem to jest dobry pomysł, żeby sobie te ciągi układać w ten sposób, prawda? Tutaj mamy ładnie pokazane, jakiej wartości karty mamy. Mówię, jeżeli nie zobaczyliście teraz, to przepraszam. O, widzicie? Ładnie to wszystko widać. No i wówczas z tego ciągu liczymy tylko tą kartę. Punkty z tej karty. Czyli gdybyśmy mieli taką sytuację, załóżmy. O.
To liczymy sobie tak. Minus 10 z tego ciągu, minus 16, minus 26, minus 23, minus 49. Prawda? I to tak naprawdę wszystko. Osoba, która ma najmniej punktów ujemnych, albo jeżeli uda wam się uzbierać dużo tych, najwięcej punktów dodatnich, ale nawet instrukcja mówi, że jest to rzadkie, ta osoba wygrywa. Wszystko. To jest wszystko, co mam do powiedzenia na temat zasad. Wracamy do recenzji. No i to wszystko. Jak widzieliście, zasady są banalne, nie ma co za bardzo się tutaj w to, że tak powiem, nie ma za bardzo w to wchodzić. Siadamy, mówimy, dobra, słuchajcie, chłopaki, dziewczyny, robimy to, to, to i to, bum. I od razu możemy grać. No więc to jest na pewno już jakiś tam plus. Co do mojej opinii. No słuchajcie, tutaj postaram się naprawdę zachować jak odpowiedzialny recenzent, który gdzieś tam swoje odczucia trzyma na uboczu i chce i jak najlepiej stara się zaprezentować daną grę. Ponieważ powiem wam krótko, jeśli interesuje was moja osobista opinia, ja w to grać nie będę. I już mówię dlaczego. Ponieważ to jest bardzo prosta, lekka, mała gra. A ja powiem szczerze, ja osobiście po prostu mam takich znajomych, którzy albo w grę, albo w ogóle nie lubią gier, ani karcianych, ani planszowych, albo jak już lubią, to już wolą coś bardziej skomplikowanego, nawet, nie wiem, jakieś pandemie, horrory w Arkham, martwe zimy, tego typu klimaty. Dlatego ja po prostu najzwyczajniej w świecie nawet nie mam za bardzo z kim w to grać, ponieważ jak widzicie, minimalna liczba graczy to jest 3, no ale wiadomo, im więcej tych graczy, tym większa jest zabawa. Moim zdaniem, no już tam, moim zdaniem jakąś taką optymalną liczbą jest 5, 6 moim zdaniem. To jest taka dobra liczba graczy, jeśli chodzi o tą grę. No i słuchajcie, to jest taka gra właśnie skierowana do osób, które nie są gamerami. Czyli to wszystko, co nie powiedziałem, że to jest szybka, lekka, łatwa gra, to nie jest tak, że to jest wada tej gry, bo to o to w tej grze chodziło. O to w tej grze chodziło, żeby ona właśnie taką grą była, jest, prawda, mała, kompaktowa karcianka, którą można sobie schować, nawet nie trzeba do torby, tylko o, właśnie ją sobie wsadziłem do kieszeni. Można wziąć do kieszeni i idziemy po prostu gdzieś tam, nie wiem, na pielgrzymkę, na piknik, na cokolwiek. Mamy 20 minut wolnego, dobra chłopaki, usiądźmy sobie na trawie i zagrajmy w ten, żeby jakoś zabić czas. Naprawdę, czy na imprezie po prostu, dobra, coś tam, no, coś tam czekamy jeszcze, ale Zenek się zawsze spóźnia, dobra, to chodźcie sobie szybko zagramy, tak. No, ona się w takich sytuacjach moim zdaniem jak najbardziej sprawdzi. U mnie po prostu już takie sytuacje się nie zdarzają. My już naprawdę granie mamy dawno zaplanowane i grania jest tyle, że jak już wychodzimy na jakiś spacer czy na jakiś piknik, to już tam no właśnie nawet wręcz nie chcemy grać, tylko chcemy się trochę nacieszyć swoją obecnością i przyrodą i tak dalej, więc nawet tego nie robimy. Dlatego to chciałem tylko podkreślić, żebyście to wiedzieli. Bo tak poza tym to gra jest moim zdaniem całkiem fajna.
Nawet tutaj, w tym, oczywiście przetestowałem ją ze swoimi znajomymi właśnie gamerami. Nawet oni mieli parę pozytywnych rzeczy do powiedzenia na jej temat. Na pewno fajne było to, że ponieważ te karty, to jest oczywiście, podejrzewam, specjalny zabieg twórcy, że te karty się nie układa w swoje ręce, tak że nikt nie widzi i może nie pamiętać, jakie my karty zbieramy, jakie karty mamy na ręce, tylko że karty się układa na stole przed sobą. To jest <laughs> bardzo, bardzo fajny motyw, ponieważ wiadomo, kluczem do zwycięstwa moim zdaniem jest staranie się przynajmniej uzbierania jak najwięcej ciągów, żeby, prawda, jak najmniej punktów sobie odejmować na koniec. No i teraz jak każdy widzi, na przykład, nie wiem, ja mam 20, 21 i 23, 24, 25, no i teraz ktoś wylosuje kartę 22, no to po prostu ma idealną sytuację, żeby mi sporą świnię, że tak powiem, podrzucić. I do tego ta gra jest... I tutaj takich momentów było w tej grze całkiem spoko, bo ja akurat miałem taki dosyć spory ciąg, no w sensie tam od 20 ileś do chyba 30 ileś. No i jedyną szansą dla mnie było, że znajdę tą brakującą kartę, chyba czy nie, dwie brakujące, tam miałem gdzieś dwie brakujące karty w tym. I jedyną moją szansą było, żeby właśnie te dwie karty znaleźć. No a że wszyscy dookoła to widzieli, no to wszyscy po prostu te karty polowali. No ale to okazało się zbyteczne, bo akurat w tej rozgrywce to te dwie karty były wśród tych 9, które się wytasowywało z talii na początku. No też jest to ryzyko, więc to też jest fajne, bo możemy sobie założyć strategię gdzieś tam, a to się okaże, że niestety talia dla nas tego nie przewidziała. I tyle. Więc słuchajcie, tak naprawdę to jest wszystko, co mam do powiedzenia na temat tej gry. Ona jest, tak jak powtórzę na zabój. Fajna, lekka, ale łatwa, cholernie łatwa, nie dla gamerów, raczej dla ludzi, którzy po prostu chcą sobie czasami w coś bardzo lekkiego i bardzo łatwego w jakimś tam gronie znajomych pograć. Aczkolwiek, i to jest też uwaga, którą właśnie zebrałem z jednej ze swoich grup, gdzie w to grałem, dla szkół, w sensie dla dzieci, jeżeli macie dzieci w wieku takim, które się uczą już na przykład w ogóle koncepcji liczb ujemnych, to ja bym wręcz powiedział, że to jest obowiązkowe, bo to jest świetne. I nauczyciele, jeżeli jacyś nauczyciele mnie oglądają i prowadzicie zajęcia z liczb ujemnych, to koniecznie wykorzystajcie tę grę. Dlatego mówię, moja ocena, patrząc oczywiście obiektywnie, nie subiektywnie, czy ja w to będę grał, tylko obiektywnie, moim zdaniem to jest takie solidne 8 na 10. Jeśli chodzi o to, jaką rolę ta gra ma spełniać, spełnia ją moim zdaniem i naprawdę potrafi być z nią fajny ubaw. Więc 8 na 10 od Geek Factor TV. Natomiast dla tych nauczycieli albo dla rodziców, o których wspomniałem, dycha 10 na 10. Jeżeli ćwiczycie te rzeczy ze swoimi dziećmi, koniecznie to nabądźcie. Kupcie w sensie, nie? No.
To wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Dziękuję jeszcze raz wydawnictwu G3 za przekazanie mi tej gry do recenzji. Zapraszam wszystkich do subskrybowania, komentowania, lajkowania, krytykowania. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania co do zasad, które Wam przedstawiłem, to oczywiście też, po to są te komentarze, żebyśmy razem te wątpliwości jakoś tam usuwali, likwidowali. No i to wszystko. Zapraszam Was do oglądania kolejnych, kolejnych odcinków. Dzięki Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia. Cześć!